Czy wiesz, że na planie filmu Ojciec Chrzestny była obecna mafia? Albo że początkowo w roli głównej miał wystąpić zupełnie inny aktor? Lub też, że jedna z najsłynniejszych scen filmu była improwizowana na planie? O tym i wielu innych ciekawostkach dowiesz się z tego materiału. Przy okazji zapraszam Cię do wspierania kanału na Patronite. Dzięki temu będę w stanie serwować Wam jeszcze więcej kinowych ciekawostek. Przed Tobą poważna dyszka, czyli dziesięć ciekawostek o filmie Ojciec Chrzestny. Zanim Ojciec Chrzestny trafił na ekrany, Mario Puzo napisał powieść o tym samym tytule. Wcześniej miał już na koncie kilka książek, ale żadna nie przyniosła mu sukcesu ani pieniędzy. Zmagając się z długami hazardowymi i potrzebą utrzymania dużej rodziny, postanowił napisać coś, co się sprzeda. Wybrał temat mafii. Zanim książka trafiła do księgarni w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku, sprzedał prawa do filmowej adaptacji wytwórni Paramount. Decyzja okazała się wyjątkowo trafna. Powieść przez ponad rok utrzymywała się na liście bestsellerów. W ciągu pierwszych dwóch lat sprzedano ponad dziewięć milionów egzemplarzy. Studio zaczęło szukać reżysera, chcąc wykorzystać rosnącą falę zainteresowania tematem. To była jedna z pierwszych kinowych adaptacji, która czerpała siłę z popkulturowego fenomenu książkowego pierwowzoru. Francis Ford Coppola, zmagający się wówczas z problemami finansowymi, początkowo odrzucił propozycję, nie kończąc nawet książki. Do ponownego rozważenia propozycji namówił go George Lucas, twierdząc, że to może być rozwiązanie jego problemów. Jednak Coppola nie był pierwszym wyborem studia. Wcześniej propozycję odrzucili między innymi Elia Kazan i Arthur Penn. Coppola dostał tę posadę dzięki włoskiemu pochodzeniu i niemałej renomie. Ale to wcale nie znaczy, że mógł być spokojny o swoją posadę. Studio nie akceptowało powolnego tempa i przegadanych scen, jakie kręcił Coppola. Oczekiwali brutalnego gangsterskiego kina. W trakcie zdjęć grożono mu zwolnieniem i trzymano na planie zawsze gotowych reżyserów zastępczych. Przełom nastąpił dopiero, gdy Coppola zrealizował scenę zabójstwa Sollozza i McCluskeya. Studio było nią zachwycone. To uratowało mu posadę i zdecydowało o dalszym kształcie filmu. Paramount chciał zaoszczędzić na produkcji, więc nalegał, by akcję filmu przenieść do współczesnych czasów i kręcić go poza Nowym Jorkiem. Proponowano nawet Kansas City jako tańszą lokalizację. Coppola zdecydowanie się sprzeciwił. Chciał zachować klimat Nowego Jorku lat czterdziestych zgodnie z pierwotną wizją ukazaną na łamach książki. Jego determinacja kosztowała go wiele nerwów. Był kilkukrotnie bliski zwolnienia. Do tego zwolnił członków ekipy, którzy próbowali sabotować jego decyzję, w tym montażystę, który sam chciał przejąć projekt. W końcu studio przystało na warunki Coppoli.
Gordon Willis, operator zdjęć wszystkich trzech części Ojca Chrzestnego, zdefiniował wygląd filmu na poziomie struktury, kompozycji i emocji. I to w dużej mierze właśnie one odegrały ogromną rolę w sukcesie wizualnym filmu. Willis studiował techniki niemieckiego ekspresjonizmu i kina noir. W jego podejściu nie było miejsca na przypadek. Każdy kadr miał swój cel, a każda zmiana kąta widzenia czy oświetlenia musiała coś wnosić do opowieści. Willis nie wierzył w kręcenie tej samej sceny z wielu ujęć bez konkretnego powodu. Każdy jego kadr logicznie wynikał z poprzedniego i przygotowywał grunt pod następny. Jego świadome unikanie doświetlania twarzy aktorów zrewolucjonizowało warstwę wizualną filmu. Willis oświetlał ich z góry lub z boku, a drugą stronę twarzy pozostawiał często w cieniu. W Hollywood lat siedemdziesiątych było to niemal herezją. Nic dziwnego, że wytwórnia Paramount była oburzona. Niektóre sceny wydawały się zbyt ciemne, wręcz niedoświetlone. Mimo nacisków Coppola bronił operatora i nie pozwolił go zwolnić. Bardzo świadome operowanie światłem i cieniem stało się szczególnie symboliczne w przypadku Michaela Corleone. Im bardziej jego postać pogrążała się w świecie zbrodni, tym mniej światła padało na jego twarz. Jego decyzje dosłownie spychały go w ciemność. Choć Coppola złamał niektóre zasady Willisa, na przykład dodając słynne zbliżenie w scenie otwierającej, to właśnie styl Willisa sprawił, że film wygląda jak epicka tragedia, a nie typowy dramat gangsterski. Co ciekawe, Willis zyskał później w branży przydomek Książę Ciemności. Kiedy Coppola zaproponował Marlona Brando do roli Vito Corleone, usłyszał od szefa wytwórni, że Brando nigdy nie zagra w ich filmie. Studio naciskało, by rolę otrzymał Laurence Olivier. Brando słynął z trudnego charakteru i niechęci do prób ekranowych, więc Coppola podstępem namówił go na testy charakteryzacji do roli. W rzeczywistości był to test na potrzeby wytwórni. Brando włożył watę do ust, wypychając sobie policzki, i zmienił sposób mówienia. Gdy oficjele obejrzeli nagrania, nie poznali go. Byli zachwyceni rolą i dali zielone światło na angaż aktora. Do właściwego filmu wykonano dla niego specjalną nakładkę dentystyczną, która zmieniała jego profil twarzy i sprawiała, że wyglądem przypominał bulldoga. Zmieniała też jego sposób mówienia. Proteza miała stalowy szkielet i żywiczne wypustki. Brando codziennie spędzał trzy godziny w charakteryzatorni, by uzyskać ten efekt. Angaż Ala Pacino również stał pod znakiem zapytania. Na początku prac nad Ojcem Chrzestnym studio Paramount miało poważne wątpliwości co do obsadzenia nieznanego wówczas szerzej aktora w roli Michaela Corleone. Wytwórnia forsowała bardziej rozpoznawalne nazwiska, takie jak Robert Redford, a Coppola był pod coraz większą presją. W tym samym czasie Robert De Niro, młody i ambitny aktor, zrobił świetne wrażenie podczas przesłuchań do roli Sonny'ego i Michaela. Studio było gotowe dać mu jedną z głównych ról. Coppola jednak stał uparcie za Pacino. Wiedząc, że w Paramount mogą go z łatwością przegłosować, Coppola zaproponował układ. Jeżeli studio pozwoli mu zatrzymać Pacino jako Michaela, odda De Niro do innego filmu Uderzaj powoli w bęben z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku.
Chciał tym samym upiec dwie pieczenie na jednym ogniu. Pacino był bowiem związany kontraktem z tym filmem i zdjęcia do obu produkcji pokrywały się terminami. Dzięki temu zagraniu De Niro zastąpił Pacino w tamtej produkcji, jednocześnie robiąc dla niego miejsce na planie Ojca Chrzestnego. Czas napisał do tej historii zabawny epilog kilka lat później, gdy De Niro powrócił do gangsterskiej rodziny i w kontynuacji wcielił się w młodego Vito Corleone. Jedna z najbardziej pamiętnych sekwencji montażowych w Ojcu Chrzestnym to szybki montaż zdjęć zbrodni po rozpoczęciu wojny między rodzinami. Jednak nie jest ona dziełem reżysera filmu Francisa Forda Coppoli, lecz George'a Lucasa. Było to jego podziękowanie dla Coppoli za pomoc w sfinansowaniu amerykańskiego graffiti, które Lucas miał wyreżyserować po zakończeniu prac przy Ojcu Chrzestnym. Lucas wykorzystał autentyczne zdjęcia z miejsc zbrodni, w tym Franka egzekutora Nittiego, prawej ręki Ala Capone. Co ciekawe, choć w filmie wygląda to jak jedno z brutalniejszych zabójstw, Nitti tak naprawdę popełnił samobójstwo. W tej samej scenie przy pianinie w tle występuje ojciec reżysera filmu, Carmine Coppola, który prywatnie był kompozytorem filmowym. Na jego długiej liście soundtracków filmowych znajdziemy między innymi utwory do wszystkich trzech części sagi Ojca Chrzestnego. George Lucas doradzał również Coppoli w kwestii montażu scen wizyty Michaela w szpitalu, by zwiększyć ich napięcie. Lucas nie pełnił roli oficjalnego współreżysera, ale jego wkład miał istotny wpływ w dramaturgię filmu. Scena ślubu Connie Corleone wyglądała i faktycznie była pełnoskalową włoską uroczystością. Reżyser miał tylko dwa dni na jej realizację, więc zdecydował się na nietypowe podejście. Odtworzył prawdziwe wesele, zamiast udawać imprezę osobno do każdego ujęcia. Kazał aktorom improwizować, grając w tle całej sceny, jakby naprawdę byli gośćmi na weselu. Kamera łapała ujęcia z ukrycia wśród rzeczywiście tańczących i bawiących się postaci. Reżyser kręcił pojedyncze sceny w tłumie, zamiast organizować całość jako z góry zaplanowaną sekwencję. To dało wrażenie autentyczności, którą widz odczuwa od pierwszych minut filmu. Według Gianniego Russo, który grał Karla i prywatnie miał również kontakty w mafii, na planie Ojca Chrzestnego regularnie pojawiali się członkowie rodziny Gambino. Co ciekawe, niektórzy z nich załapali się nawet do filmu. Podczas kręcenia sceny wesela byli oni obecni w tle, zarówno jako statyści, jak i jako obserwatorzy wokół ekipy. Mafiozi zachowywali się jednak bardzo uprzejmie, nie przeszkadzali i nie ingerowali, po prostu kręcili się po planie. Chcieli mieć oko na to, jak będą przedstawieni. Ich obecność była dyskretna, ale wyczuwalna. Jednak nie zawsze byli tak dyskretni i tak spokojni w swoich działaniach. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku powstała Liga Praw Obywatelskich Włoskich Amerykanów, której przewodził Joe Colombo senior, jeden z bossów nowojorskiej mafii i były płatny zabójca. Organizacja zaatakowała Ojca Chrzestnego jeszcze zanim zdjęcia ruszyły, oskarżając twórców o promowanie stereotypów. W tle działały prawdziwe grupy przestępcze.
Plan zdjęciowy był narażony na sabotaż, a związki zawodowe pod kontrolą mafii groziły wstrzymaniem produkcji. Samochód producenta Alberta Rudiego został ostrzelany, a szef wytwórni otrzymał pogróżki wobec swojej rodziny. Rudi spotkał się z synem Colombo i zawarł kontrowersyjny kompromis. Colombo i jego ludzie zażądali usunięcia ze scenariusza wszystkich wzmianek o mafii. Prawdopodobnie jednak nigdy go nie przeczytali. Gdyby było inaczej, wiedzieliby, że słowo mafia pada w całym filmie dosłownie raz. Łatwo można było więc spełnić ich prośby. Rudi zgodził się na usunięcie tego jednego słowa. W ramach ugody przekazano też część zysków z premiery do organizacji Colombo. Umowa wprawiła w szał kierownictwo wytwórni, ale zapewniła spokojne dokończenie zdjęć. Frank Sinatra od początku uważał, że postać Johnny'ego Fontaine'a to bezpośrednie odniesienie do jego własnej kariery i tajemniczej relacji z mafią. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, gdy przedstawiono go twórcy książki Mario Puzo w restauracji w Los Angeles, Sinatra miał mu wręcz grozić pobiciem. Sprawa była jednak bardziej skomplikowana niż mogłoby się wydawać. Filmowy historyk Tom Santopietro twierdzi, że Sinatra chciał sam zagrać Vito Corleone. Zaproponował Coppoli, że razem mogą kupić prawa do ekranizacji książki od wytwórni i nakręcą film. Reżyser grzecznie odmówił, co zaowocowało niechęcią Sinatry do całego projektu, jak i reżysera. Film kosztował nieco ponad sześć milionów dolarów. Jak na tamte czasy była to niemała suma. Jednak już w pierwszym miesiącu od premiery zarobił dwadzieścia sześć milionów dolarów, czyli ponad cztery razy więcej niż koszt produkcji. W krótkim czasie stał się najbardziej dochodowym filmem tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku. Na pewien moment był także najbardziej kasowym filmem w historii kina. Jego sukces był zarówno finansowy, jak i artystyczny. Zdobył uznanie widzów i krytyków. Mało kto spodziewał się, że prace nad kontynuacją już w dniu premiery były bardzo zaawansowane. Jeszcze mniej osób spodziewało się, że Ojciec Chrzestny dwa nie tylko utrzyma poziom pierwowzoru, ale zdaniem wielu krytyków i fanów serii nawet go przewyższy. Jednak początkowo plan na jedną z centralnych postaci kontynuacji był zupełnie inny i scenariusz trzeba było przepisać, gdy aktor wcielający się w Clemenzę odmówił powrotu do swojej roli. Ale burzliwy proces kontynuacji losów rodziny Corleone to już okazja na zupełnie inną opowieść. I to by było na tyle. Jeżeli chcesz więcej materiałów o tej tematyce, zostaw kciuka w górę i komentarz. Nowym widzom polecam zasubskrybować kanał i kliknąć dzwona, by nie przegapić kolejnych materiałów. Ponadto zapraszam Cię do wspierania kanału na Patronite. Dzięki temu będę w stanie serwować Wam jeszcze więcej kinowych ciekawostek. Do następnego razu, Excelsior!